Witam, cześć, hej, siema, odcinek z BSP, a w dzisiejszym odcinku jestem na koncie Miss Ariany, czyli osoby ze 113 levelem. Jestem na koncie top 1 osoby na blokstarplanet. Zaraz, zanim przejdziemy do w ogóle czegoś, to chcę powiedzieć, że na tym koncie są takie lagi. I tak, ja dostałem hasło od Ariany i się zalogowałem i no, mam takie coś, że nie mogę usunąć skinów, nie mogę dodać znaj albo usunąć i nie mogę wydać ani jednej monety, ani jednego diaksa, ale ja nie chcę, po prostu chcę sprawdzić przedmioty dolne i w ogóle, na pocztę ja w ogóle nie czekam, bo ja wiem, że ta poczta mi się w ogóle nie włączy, bo tyle co tu już wiadomości to no, znajomych też trochę jest. No i dobra, widzimy się już chyba na jakichś skinach. Moi drodzy, kliknąłem buduj, nowy Blockstar i zaraz sprawdzamy, czyli najpierw przedmioty dolne. Okej, klik out. Ariana nie ma tego, czyli nie jestem sam. I widzę, że do kupienia to ona ma te przedmioty dolne, ale nie ma wszystkich. Za to ma lepiej, no, jak wejdziemy we wszystko i jedziemy, zaraz zacznę. Okej. Unicorn Mermaid, czyli ta syrenka, dobra. Bunny Pizzy, miś i okej, zaczynają się. <laughs> Mój marzony przedmiot dolny, okej, Dinuś, Ice Walkery, spódniczka to, nogi z pierwszego sezonu, chmurka, ta ninja, ten kot, te syreny, <laughs> motyl, są wingsy, są te kalosze i candy canes. Tu jest tyle tych pakietów, że głowa mała, naprawdę tu jest. Nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba każdy pakiet od marca, Ariana no dobra, może nie, ale wydaje mi się, że tak od początku tego roku to jest na pewno każdy pakiet. Chyba tylko nie ma z tego sezonu, tak? Tak, z sezonu nie ma, ale ogólnie to jest z każdego sezonu. Że na przykład kupiła w tamtym sezonie nie ten tylko, nie na przykład i ten, i ten, i halloweenowy i taki, ale kupiła ten z motylkiem. Na przykład w piątym, z tego co wiem, to kupiła i ten mermaid, konik morski i to, ale kupiła również te ogony. No ale dobra, najpierw sprawdzamy. Najpierw zacznijmy od ciekawszych. Ja dostałem pozwolenie na skina, więc skina zrobimy. Najpierw wiecie co? Ja najpierw sprawdzę najciekawszy, czyli ten taki fotel. Gdzie jest ten fotel? O, tutaj jest fotel. O, wow, dobra, sprawdzamy. W ogóle zaraz sprawdzimy też, ile jej brakuje do levela, tylko mam nadzieję, że mi się otworzą skiny. Dobra, już wszystko jest. Weźmy może jakiś Marbob, albo w ogóle weźmiemy może po prostu mojego skina. Mam nadzieję, że uda mi się wyszukać bez problemu, jak widzicie. Tylko czy teraz się załaduje mój profil? O, dobra. A tym końcu są trochę lagi, no ale jednak jakie to jest konto i w ogóle. Okej, używamy tego skina, dajemy go tutaj. No, te skrzydełka wystają. Dobra, to jest najmniejszy problem akurat, okej? Możemy zmienić to. Pewnie jak to zobaczą ludzie, to będą takie wow, co, Marbob? No, może buty akurat zostawię oryginalne, tylko może akurat tylko to zmienię.
Włosów mi się nie chce zmieniać na moją, albo wiecie co, dobra. Zmienimy włosy na moją ockę, więc widzimy się, gdy ja już to wszystko zrobię. Dobrze, widzowie, ja już moje włoski mam i powiem wam szczerze, Ariana ma tu taki bardzo ładną, taką niebieską. W sumie tu jest inny i tu jest inny. Ariana, jeśli chcesz, to możesz to usunąć. Ja nie mam w ogóle, nie ma sprawy. Więc tutaj trochę odbiegniemy od tego w ogóle. Będzie co innego, można powiedzieć. Dobra, tu jest taki, tu jest taki z levela. No, ja też Arianie zazdroszczę levela. Jak pakietów jej zazdroszczę, to wydaje się, że levela jeszcze bardziej. A tu, wiecie co? Może zamiast tego damy normalny. To jest mój skin, a ja w nim coś zmienię, bo mi się nie podoba. I dobra, wiecie co? Przy okazji, jak już jesteśmy, sprawdźmy klocki. O, Ariana nie ma tych. No to wiecie, dobra ciekawostka. Ma tak, ma piernika, ma wszystkie halloweenowe, ma ul, ma te perły. Jestem ciekaw bardziej klocków z pakietu. Super leczenie, prędkość. A w ogóle były chyba klocki w pakietach, tak? Kwarc, gorące szkło. Prezent drugi ze świąt, przezroczysty lód. No dobra, no tu jest tych klocków. No nie oszukujmy się. W ogóle z tamtego roku miała halloweenowe, a ja myślałam, że z tego, no ale wiecie, z tamtego roku miała. No jest tu tych klocków dużo. Chyba że to z tego, nie, to nie, pewno nie z tego. Dobra, zapisujemy to na przykład tu Marbob, witam, witam, fajna nazwa. Nie, Mariana, jak chcesz, to se usuń, jak nie chcesz, to nie usuwaj. Jakby trochę to odbiega od swojej oc, bo jest moje tło. No i dobra, zapisujemy, dajemy fotkę i testujemy pierwszą rzecz. I okej, do levela pasek jest malutki. Ariana dopiero sobie 113, a już jej brakuje tak mało. Na pewno przejdziemy jakiś parkour, zobaczymy, jak to wygląda, jak się przejdzie. Jak to wygląda z tym 117. Dobra, testujemy. Nie no, no ogólnie no ten fotel to jest super, mega mi się podoba, patrzcie, jest taki no jak może tutaj, no nie wygląda fajnie, no ale tu moim zdaniem jest w ogóle, nawet tu jest ten fotel fajny. Ja mam nadzieję, że go kiedyś tam jeszcze przywrócą, no bo no bardzo bym go chciał. I w ogóle no, monet to ja może nie wyrażam się na ten temat. Ile ma monet? Ale diaksów ma prawie 8000. Monet to no 116 level to też robi wrażenie. No, pozdrawiam wszystkich z komentarzy. Serio, to hej, no wow, wow, to ja. Dobra, no okej. <laughs> Może sprawdźmy teraz na szybko jakiś szybki, jak to wygląda, jak się przejdzie, jak wygląda 114, tylko gdzie tu się idzie. Nie chcę wam pokazywać tych sekundówek, by po prostu to przejść, ale nie wiem, czy Ariana się nie obrazi, jak wejdę na jakąś sekundówkę. Dobra, gdzie tu się... Znaczy no, jak wejdę, to może nie, ale wam pokażę. Dobra, i uwaga, jak wygląda 113 level na blokstarplanet? Co? Dobra, to nie wiem, szczerze sorry, Poczekam do tego. Nie, dobra, nie chcę się czekać do 114 elo. No to nie dowiemy się. No dobra, no trudno, zdarza się najlepszym. Ten fotel wygląda fajnie, o jakie tutaj rzeczy. Dobra, wiecie co? Sprawdźmy bronię. Tak z ciekawości, no jakby czemu nie? Bronie, dobra? I moje. A broń chyba... Nie wiem, no o to musimy... Jest katany! Ja muszę to sprawdzić, ja muszę sprawdzić katany. Ma Feature of Frost. Dobra, sprawdzamy dalej. Sprawdzamy kolejne pakiety, a nie się zagaduję. Teraz wiecie co, ja bym teraz sprawdził, jakby nie mogę ani usuwać ani niestety dodawać. To ty, Marbob, podpiszę może, że tak, że to ja, niech ludzie wiedzą. Ja, ale jeśli to ty, to ja nagrywam. Dobra, nie będę więcej pisał. Okej, Ice Walkery. Wygląda to fajnie i broni damy też, no, te katany. Jest, te katany są śliczne, ja muszę sprawdzić katany, dobra? No, tutaj, dobra, nie, katany wyglądają mi średnio, jednak mi się nie podobają. Wolę sprawdzić tę broń z tego pakietu. No, o, to jest fajne. Okej. No, może zmienimy, tylko damy jakby na prawą stronę, dobra. I damy może, to ma być, okej. Damy może taki kolor, a butów, da się zmieniać kolor butów, patrzcie. Dobra, nie, damy oryginalne, zapisujemy. Miniaturki nie będę zmieniał, tam potem zmienię, jak już będę wchodził z tego konta. I uwaga, testujemy i... Oj, to jest... Te buty są po prostu śliczne. Myślę, że każdy to widzi. Piękny jest efekt tego lodu. O, w ogóle tak mi się podoba to. I buty są śliczne, piękne, cudowne. Tak mi się podobają i no, buty są fajne. Dobra, teraz jakie Ariana zwierzaki. Wiem, że to robię tak nie po kolei, chaotycznie trochę, ale no, staram się zrobić to jak najszybciej, bo to jednak nie jest moje konto. Ma tą rybkę, ma smoka, ma lamę. Zaraz sprawdzimy też pakiet z pierwszego sezonu, bo ten pakiet ma mało osób i wydaje mi się, niektóre osoby mogą być ciekawe. Ma Dragon Shibę, ma tego kurczaka. Co tu jeszcze jest? Ma tą kałamarnicę, ma tego pięknego tego, jak on ma? No wiecie, tego Agnara, no. I o, tutaj ma nawet kucyka. To może damy sobie na ten odcinek Alamę, bo no czemu by nie. Lama jest, dobra. O, nie kombinujmy, dajemy na Agnara i Elo i pozdrowiet. Ja chcę też wytestować takie jakby rzeczy, których nie testowałem na koncie Adiko. Nie będę testował takie same rzeczy. Będziecie zobaczyć, jak testowałem konto Adiko, no, bo tam też były różne przedmioty dolne. Dobra, może to sobie edytujmy. No, pozdrawiam tutaj wszystkich z kom, co normalnie omg napiszę tutaj tylko i zrobimy edytuj jeszcze. I jaki możemy teraz zacznijmy od dolnych, bo jestem na odcinku normalnie. Unique tego dinusia testowałem.
Czegoś nie testowałem. O, nie testowałem tego, to możemy sobie zaraz przetestować. O, nie testowałem tego, to też możemy też przetestować w sumie. Tych ogonów, nie testowałem motyla, candy. Dobra, wiecie co? Teraz pakiet z pierwszego <laughs> sezonu. Ja po prostu jestem ciekaw, jak to wygląda. Dam jeszcze tą broń. No, to wygląda w miarę spoko. Temu da się zmieniać kolory. Można dać na przykład niebieską, ale nie, wiecie co? Ja zostawię oryginalne. Wiem, że to nie pasuje w ogóle. Ja to potem i tak zmienię. No i uwaga, testujemy pakiet sezonu pierwszego i on... Podeślimy zwierzaki, bo on mi jednak przeszkadza, dobra? <laughs> Tyle zwierzaków to aż tak dziwnie jakoś. Dobra, uwaga, testujemy i... No, fajny. Ten pakiet jest też fajny. Ta broń może jakaś najpiękniejsza nie jest, ale chodzi, no missariana normalnie, ale chodzi się fajnie. Te nogi mi się podobają. No i no, ogólnie jest po prostu fajny. Nie wiem, przynajmniej mi się podoba i no. Takie. Dobra, może te nogi mogłyby mieć lepszą animację, ale ogólnie nieźle. Lecki z tego levela. A, no dzięki, dzięki, to nie jest moje konto, ale ja się czuję już, jakby to było moje, znaczy, dobra, nieważne. <laughs> Okej, czego jeszcze nie testowałem? Chmurkę testowałem, to w sumie ma taką samą animację, jak ma ten elf. Ariana ma tego elfa? Ma, a w ogóle tutaj go nie widziałem. No to ma, nie będziemy może sprawdzać. Misia też nie będziemy, bo to ja też mam, to już testowałem. Tą spódniczkę, ten pakiet też jestem uciekł, nie testowałem. I resztę chyba tutaj już, o, te ogonki, to no nie wiem, ten motyl, no może motyl nie, wiecie co, ja teraz sprawdzę, powiedzmy, że a tą spódniczkę, niedługo idą święta, niektórzy mogą być ciekawi jej. I przy okazji sprawdzimy, czy Ariana ma broń tą świąteczną, bo Pinki nam pewnie zaraz będzie, nie wiem, w szoku. To hakują konto? Nie, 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 to tylko ja. O, jest ta broń, gift bag. Sprawdzimy. O. To raczej będzie powtórka, znaczy, dobra, bez tej broni, bo to już wygląda okropnie. Raczej w tym roku będzie ta spódniczka znowu, czyli ją powtórzą. Więc sprawdźmy, czego można się spodziewać w tym roku, jaką ona ma animację. No, taka. Może być te szpilki w sumie. W sumie są okej, może być nawet ta animacja. Chodzi się nią w miarę fajnie, tutaj też nie wygląda tak źle. I naprawdę ten 106 level tak mnie zachwyca. No i dobra, widzimy się po prostu na następnym skinie się widzimy. Dobra, wiecie co, sprawdzimy jeszcze te Candy Canes na sam koniec. I myślę, że będziemy już kończyć to konto. A ja w ogóle teraz tak patrzyłem, to Ariana ma już bitą normalną liczbę expa, czyli 8 milionów, a nie, tam był jakiś błąd na początku, miałem jakieś lagi. I no, te nogi, Szczerze, tutaj wyglądają kozacko, jak się nimi stoi. Animacje mają fajną, a jak nimi chodzimy, to też są okej. Choć nogi, no nie wiem, każdy ma swoje zdanie. Moim zdaniem są fajne. No i na dzisiaj to już chyba byłoby na tyle. Jeszcze teraz szybko zrobię tego skina tak, jak ja go zostawię. Nie wiem, może Ariana go usunie, może nie. Jakby go nie usuwała, to chciałbym, żeby miała jakąś pamiątkę po mnie i żeby nie miała jakiegoś okropnego skina. Damy broń za 100. level, no bo no, <laughs> fajna jest ta broń w ogóle, wow, koks. No, myślę, że no, może być, ósmy, o, teraz jest lepiej. Damy ją, nie wiem, niebieską w moich kolorach, siema Kacper, no tu nie Kacper, no niestety, coś nie pykło. Zapisujemy, dajemy fajną miniaturkę, czyli taką moją, jaką ja bym dał, o, coś takiego. Moim zdaniem jest koks. No i co, dzięki wam za oglądanie tego odcinka, do zobaczenia w następnych live'ach lub odcinkach. No i jeśli chcecie, znaczy w sumie już testowałem dość sporo takich kont, jeśli chcecie, abym wytestował jeszcze jakieś pakiety, których jeszcze nie testowałem, zapisać, może ja znajdę jeszcze jakieś konto, których pakietów nie testowałem, bo na pewno są jeszcze takie konta, na pewno jest dużo takich kont. Na przykład powiedzmy Transformersy, no ten pakiet mógł być fajny. Możecie napisać w komentarzu, co o tym myślicie. A ja się już z wami żegnam, do zobaczenia, pa pa!